Więc tak, dobra, co nowego mamy w Doorsach? Po pierwsze słyszę... Uuu, tak, coś tak wiedziałem. Wiedziałem, że to będzie. Czyli tak, jest na pewno progres. Tutaj jest właśnie pokazany, jaki progres mamy tych swoich naszych osiągnięć. I są tutaj oczywiście jakieś, no, odznaki od eventu. To jest na przykład taki też collab, to jest z Tower Heroes i to się nie zalicza towards progression, czyli niektóre się ten zaliczają jako do progresji, ale niektóre nie. Na przykład taki Green Soda się nie zalicza. To co się zalicza i czego nie mam i dlaczego nie mam na przykład sto procent. Czyli tak, potrzebuję jeszcze na pewno hard place, aby mi zaliczyło do pięćdziesięciu czterech i co mi jeszcze brakuje, abym miał progres? Potrzebuję jeszcze winnera, pointera i to tyle. Jeśli zrobię te dwa i a hard place, to będę mieć sto procent. Wow. Ale dobra, przyszliśmy tutaj po event, czyli ten cały battle mode. Tylko ten battle mode to pewnie też trzeba z jakimiś ludźmi zrobić, chyba w takim razie na publiczny serwer. Dobra, jesteśmy już w battle mode i ja słyszałem, że to jest tryb E, tak naprawdę taki sam jak Ranked Mode, tylko że z jakimiś nowymi rzeczami. No to sobie zagramy kilka gierek i zobaczymy, czy to jest w ogóle opłacalne, czy to jest w ogóle fajne, czy takie, czy takie średnie, no. Czy ten update w ogóle ma jakikolwiek sens. Dobra, trzy, dwa, jeden i biegniemy. Ja już pamiętam, bo pamiętam z tego, z Ranked Mode, jak to się grało. Pistolet! Od razu, już, nice. Chleb. Rzućmy w nich, dobra. Dobra. E, zróbmy tak. Dobra. Oj, trzeba popchnąć tą. Dobra, nice. Okej. Tutaj w dół. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ktoś dostał bombą? Dostał bombą, dobra, nice. Eee, biegniemy, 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 biegniemy. Szybko, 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 bo my się zaraz udusimy. Jak się udusimy? O nie, udusimy się chyba. O ile można tutaj się udusić w ogóle. Eee, dobra, wyszliśmy. Ojoj. Ojoj. Ojoj, nie wiem co się dzieje, ja nie wiem co się dzieje, nie wiem co się dzieje, nie wiem co się dzieje. Nie w złą stronę. Tutaj. Dobra. Biegnij. Na dół. Dobra, nie dostałem od bomby cudem. Uuu. Teraz to się drzwi tak otwiera, dobra. Ciekawe. Biegnij. Oj, leci. A ja nie mam szafy chyba. Chyba zdechnę. Tu, chodź! A, dobra. Byłem po prostu szy- byłem szybszy niż e, chyba tam to był Blitz, czy co to było, nie wiem. Okej, karton się przyda. Ktoś mi zabrał karton, czy mi się wydawało? Nie wiem, chyba mi zabrał niestety. Szkoda. Dobra, przed siebie. osiemnaście. Mam. Nie zabrał. A, dobra, zabrało mi. Violet bottle, dobra, weźmy sobie. Cholera. To nie było w planach. Oj. Dobra, żyjemy.
E, gold, gold. dwadzieścia jeden. Ile tutaj rzeczy jest? Donat w ogóle, ile rzeczy? Co jest? No, biegnij. No, mogę biec? Dobra. Ja, ja nie widzę, bo oni mnie zasłaniają. Ziomo, rusz się. Dobra. Biegnijmy. Okej, brawo. Bomba, bomba i krucyfiks, to to nie. A, cholera. Dobra. Nie tutaj, tylko tutaj w prawo. Do drzwi, do drzwi. Kurde, giggle. Cholera. A ja mam najwięcej H P. Tylko nie mam najwięcej... Dobra, trafiony. Trafiony, trafiony, trafiony. On miał loła, on miał loła. Okej, zabiłem go. Dobra, trzeba się schować. Brawo. A, Jezus Maria. Potknąłem się o własny ten. Dobra, ale zostałem tylko z tym typem. Ja mam więcej H P niż on. I chyba mam, mam więcej punktów, a ty proszę cię, chłopie, nie rób mi tego. I proszę mnie nie... Dobra, ile tu jest rzeczy? Co to jest? A, dostał ode mnie. Dobra. To były jakieś rękawice. Ciekawe. Dobra, osiemnaście. Minus osiemnaście. A no tak, bo jesteśmy w tym. Dobra, czekam na niego. O ty frajerze! Dobra, nie dostałem. Green soda. Rękawice i to. Dobra, dostanie. Dobra, dead. Dobra, wygraliśmy. Łatwo. E, playset. That's a good gain to dwa tysiące. Uuu, you win. Gain points. Dobra, nice. Grajmy sobie kolejną grę. Czemu nie? Ale nice. Pierwsza gra i już wygraliśmy. Jestem po prostu, no, lepszy, no. Dobra, może się to już zacząć, czy tak niezbyt? Dobra. trzy, dwa, jeden i biegniemy. Dobra, ziomo, ja nawet nie... E... Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Czekaj, ja nic nie widzę. Nie, to nie, to nie są te drzwi, to są tamte gdzieś? Nie? Dobra, dostał. Ała. Ja nie wiem, gdzie bie... O, dobra, tutaj chyba. Nie, nie tutaj. Źle poszedłem, źle poszedłem, Boże. To tam trzeba gdzieś... Gdzie? A tutaj, dobra. Ja głupi jestem. Biegniemy do przodu. Nie, nie tutaj. Nie tutaj. Tutaj, nie. Tam. Po prawo, po prawo. O, chyba było ten. Ała. Oj, nie mam miejsca. Nie, jest miejsce, jest miejsce. Schowałem się, schowałem się. Cudem schowałem się. Nie wiem jak, ale się schowałem. Nice. O ty frajerze, no. Łatwo z tobą. Dobra. Zabierz to. To. Dobra, na dół. Ślizg. Dobra. A, nie trafiłem. Czekaj, bo ja się... Ja chyba cały czas kucam. Niedobrze. Oh shit, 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 shit. Schowaj się! E, nie zdążyłem. Karamba. No i jeszcze giggle, no.
Dwa rasze! Żartuję sobie. No nie ruszyłem się nawet. O, dobra, żyję. Okej, cudem. Cudem żyję. Cudem żyję. Nie wiem, gdzie biegnąć. Aha, okej. Dobra, let's go. Mam nadzieję, że oczywiście nam się uda to wygrać. trzy, dwa, jeden i biegnij. Stasiu, biegnij. Biegnij, Stasiu. Kiedyś sta... W złą stronę poleciałem. Cholera. Dobra, ale jak na razie mam najwięcej punktów. Zawsze coś. Weźmy to. A, nie został. Jak on już umarł? No, nie mogę przez to skoczyć. Dobra, dobra. Nie tutaj. Dobra, wiesz co? Nie, bo był rush. Aha, okej. Czyli tak to działa. No ty frajerzyno. Proszę tak nie... Oj. Dobra, ciul. Zostanę. Ała. Przecież ja w niego trafiłem. O co chodzi? Dobra, dobra, dobra. Schowaj się, schowaj się. Dobra. Schowałem. Mam zapalniczkę. Dobra, trochę światła nie zaszkodzi. A ty teraz biegnij przy siebie, bo ty zaraz zdechniesz, jak zaraz nie będę ten. Dobra. Mamy kartonik. Biegnij, biegnij, biegnij. Chyba coś dostali ode mnie, nie, nie jestem pewien, bo nie widziałem. No chowaj się! Nie mogę się schować! Dobra, schowałem się. Na ten użył tego. Nie wiem po co. Dobra, na dół, na dół, na dół. E, wziąłem u niego jakieś rzeczy. Dobra, weźmy, zjedzmy sobie tego. A, nie zostałem. Frajerze. Nie, nie tu, na dół. Nie wiem, czy to był dobry pomysł użycie tej bomby. A, to był dobry pomysł, dobra, bo wyeliminowałem gościa tą bombą. Eee, teraz my jest... Co to jest za... To były chyba te gardeny. Ale nie jestem pewien, dobra. Czyli w drugą stronę ta. Tutaj. Dobra. trzydzieści cztery. O fuck. Dobra, chowam się. Brawo. Biegnij przed siebie. Eee, okej. trzydzieści pięć. Ała. Fuck, co ja zrobiłem? Dobra, dostał. A, zatrzymał się w porę. A to karamba. Jezu, ile oczek? Zaraz zdechnę od tego, że to jest tyle właśnie tych. Dobra, weźmy kładkę, bo to się przyda. czterdzieści jeden. Uciekajmy. czterdzieści dwa. Okej, weźmy. czterdzieści trzy. Duża bomba.
A chyba nie dostał. No przecież to nie moja wina, że ja mam lagi, no. A, tragedia. Wydaje mi się, że tam jest prze... Nie, tutaj nie ma przejścia. Tutaj też nie ma przejścia. Za to jest chyba Dread. Tak mi się coś wydawało, że był. Przynajmniej tak, był Dread. Nie! Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Dobra. Okej. Tu jest nasz szkieletowy klucz. Ja nie posiadam niestety takich rzeczy. E, a ja bym chciał znaleźć może... A, nie trafiłeś we mnie, frajerze. Dobra, weźmy to, weźmy to. Mamy dużo rzeczy do schowania się. Mi się podoba. Od kiedy w tej grze są, przepraszam, dupy? Od kiedy dupy są w tym? Okej, ciekawe. Ale teraz to mi się podoba, że teraz jest więcej do robienia w tym Battle Mode niż e, wcześniej, bo wcześniej to wystarczyło, że po prostu graliśmy w tę grę i zdobywaliśmy punkty, a teraz tutaj na przykład by właśnie było to osiągnięcie, że ktoś musiał na przykład, nie wiem, stanąć dwa razy na tej naszej skórce od banana. I to jest pewnie trudne. Pierwsze musi znaleźć banana, a po drugie musi znaleźć kogoś, kto jest na tyle głupi, żeby stanąć na tym. No jak nie trafiłem? No, nie mogę przejść. Dobra, dobra, dostał knockouta. A teraz idziemy przed siebie. Gdzie, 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 gdzie? Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, mamy klucz. O, dostaję ziomo od tego, od Gigla. Dobrze, dobrze, dobrze. Niech dostaje. Przed siebie. Dobra, pączek. Oj, chyba dostanę od Rasha. Dostanę od Rasha, no. Nie dostałem. Cudem nie dostałem od Rasha. A ty mnie zostaw. No ty zostaw mnie, frajerze, no. Mam ci walnąć, czy co? No aha. Nie dostał? No, znowu nie dostał. Jak ja ci zaraz, synek, strzelę, to zobaczysz. Bomba. Dobra. Do przodu. osiemnaście. Wątpię, że... Tam, nigdy to nie jest góra. Z jakiegoś powodu. Dobra. Tutaj. Do przodu, do przodu, do przodu. No, idź. Dobra. Ja na nich poczekam. No, aha. Dobra, dostał ktoś. dwadzieścia jeden. Dobra, sotę. Ja szybko na dół zejdę. Jeszcze raz na dół. Dobra. U, dobra. dwadzieścia siedem. Ja do przodu lecę, mnie to nie interesuje. Ła. U, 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 ile rzeczy. Dobra. Dobra, dostał. Dobra, dostali od bomby.
Dobra, mam krucyfiksa. trzydzieści trzy. Kolejna ta. Ała. O niedobrze. Dobra. Fajnie by było kogoś trafić z tamtego tego. No aha. Dobra, zjedz. Dostał? Frajerzyna. O, i zdech nawet. Nice. Leci. Dobra, poleciał. Na dół musimy teraz zejść. Okej. Ała. O, Moonlight Float. A nie, to nie jest, to jest zwykłe piwo. Dobra. O, nice. Byliśmy nieśmiertelność. Biegnij. Jest stop sign. Dostał? Dostał? On mnie chyba nie lubi. Tak mi się coś wydaje. O, i zdech nawet. No przecież dobra, on nie dostał jak nic. Czemu on żyje nadal? Znaczy, czemu on biega? Dobra, lewo. Okej, dwa T trzeba za... Dobrze, o dobrze, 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 dobrze. Dobrze, Giggle. Kocham cię, Giggle. Biegniemy, przed siebie, przed siebie. Mamy ser. Przed siebie biegniemy cały czas. E, pięćdziesiąt jeden. E... Ojej. Dobra. Nie wiem, po co użyłeś krucy... Ała. Dobra. E, pięćdziesiąt dwa, tutaj bomba, teraz to. Dobra. Bomba, bomba i T. U, dobra. Nie dostał. Chodź tu. A to jest fajne, bo one się nie, nie ten. Dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, dostał. Eee, nie, to jest... O, kolejny pistolet. To się przyda na później. Złoty digil. Dobra, na, na prawo tutaj. A, nie mogę, nie mogę wziąć, cholera. Eee, nic nie widzę. Realnie nic nie widzę. pięćdziesiąt dziewięć. Aha, przewrócił mnie. Dobra, mam, mam tego krucyfiksa, to ja się będę. A ten krucyfiks jest na zawsze? Nie, chyba nie. Albo po prostu mój się nie użył. O, Moonlight Float. O, giggle. Frajerze.
O, żyję, żyję, cudem żyję, cudem żyję, cudem żyję. Ale jakie to było? On chyba umarł od rasza. Ja byłem pewien, że, ja, że to koniec mojej kariery był. Co jest? Dobra, to zagrajmy sobie ostatnią grę. Jest full osób. Mam nadzieję, że wygramy. Oby było dobrze. Dobra, damy radę. Wcześniej wygraliśmy, teraz też damy radę. Jest full osób, o ile ten ziomo do nas wbije. On ma w ogóle awatar z Forsakena. Dwa, jeden. Lecimy. Dobra. O, to trzeba już tak skopać. O, dobra. Pączek się przyda. Pistolet, od razu. Nice. Zabrał mi pistolet. Co za frajerzyna. Nie wierzę. Dobra. Jeszcze najgorsze jest to, że mi klawisz D nie działa, bo ja mam zepsuty. Nie wiem dlaczego. Ale mam nadzieję, że to mi jakoś bardzo nie przeszkodzi. Schowajmy się, bo leci ten rush. Nice. Czemu nie dostałem asysty za rusha, no? Może tego się nie dostaje, ale dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Kładka tutaj. Nie, nic nie widzę. Realnie nic nie widzę. Wszystko mi zasłania. Eee, nie widzę pokoi, bo mi ściany zasłaniają. O nie, o nie, o nie, o, no i ciul. Dobra, ciul dostaniemy. Trudno się mówi. Nie wiedziałem, że leci. Na prawo, lewo. A! Znaczy, nie ten. E, nie Giggle, tylko Screech. Boże. Tutaj, tutaj nawet nie, nie wiem, co komentować po prostu. No, nie wiem, będę komentatorem jak, nie wiem, w piłce nożnej. Leci. Dobra. E, na prawo. Uuu. Dobra, nie stałem. Okej. Uuu. Dobra, to było piękne. Ojej. Fuck, fuck, fuck. Schowaj się. Dobra. Ja żyję. Okej, okay, dostał tego. Krucyf bolca na, na ryj. Na prawo, lewo. Tutaj. A. Oczka. Nie, nie tutaj. Tutaj. No, możesz. Proszę cię nie używać takich rzeczy, bo to mnie trochę wkurza. Dzięki. Okej, dostali od bomby. Bardzo dobrze. Podoba mi się to. Ty frajerze! Co ty chciałeś bombę we mnie rzucić? Dobra, do przodu. No ty... Dostałeś. Okej, trzydzieści osiem. Znowu tak.
Dobra, leży. Leżysz to leż? Ten też fajnie jakby umarł. Tu jest! On mnie z pistoletu zaćgał. Ajajaj. Dobra, zagrajmy sobie ostatnią grę. I zobaczymy po tej ostatniej grze, ile łącznie mamy punktów, w ogóle jak działa ten event, bo to, słuchajcie, bo to jest od eventu generalnie. To jest od tego całego eventu Takeover. Nie wiem, na czym on dokładnie poleta... Pole, jąkam się. Co? A, haker. No to nieźle, że gramy z cheaterem, no super po prostu. Po prostu super. Lepiej byś nie mogło. Do przodu? Nie, nie do przodu, ale mam za to dużą bombę. Ała. Nie, nie tutaj. Gdzieś tam, może. Dobra, pieniądze zbiera... Nie, nie tutaj. Tutaj. Jezu, jak ja nienawidzę tego pokoju, bo w tym pokoju to jest tyle drzwi. Nie wie człowiek, gdzie ma iść. No, nie wiem, gdzie ja mam iść. Okej, tam musimy iść. Wow, żeś dowalił. Dobra, idź przez te drzwi. Uuu, ile tych? Dobra, nice. Dobra, dostał. Leżysz to leż. Minus czterdzieści trzy. To, bomba jeszcze. Weźmy bombę. Okej, ja poczekam na nich. Dobra, wiecie co? Nie ma, nie ma po co czekać, nie ma po czekać, nie ma po co. Po prostu biegnijmy. Otwórz. Leci. Okej, nice. Klucz. Otwórz, otwórz. To rzuć, bo to będzie nas spowalniało. A, mamy tapsy, dobra. Używaj. trzynaście. Moonlight Float, tyle rzeczy. Ojej, oj, dużo rzeczy. Napisie. Nice. Mamy kolejnego. Moonlight Float. Oj, za nami coś. Dobra. Screech to był. E, nie, nie w tą stronę. Bomba idzie tam. szesnaście. Okej, dostał od bomby. Ojej, oj. Leci ambush. Nie mam dlatego pojęcia, ile on będzie tak leciał. Dobra, poleciał. Dobra, uciekajmy, uciekajmy. Teraz będzie ten. Dupe. Znaczy nie dupe, co ja mówię. Dread będzie zaraz. Eee, jesteśmy w roomsach. Teraz jesteśmy... Nie wiem, nie wiem gdzie jestem. Nie wiem gdzie jestem. Tu jest!
Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, ziomu. Dobra, leży. Leży. I teraz musi on... Strzał. Dobra, nie mam bladego pojęcia, jak on nie dostał. To jest niemożliwe, że on nie dostał. dwadzieścia pięć. Dobra. Dobra. Co jest? Ała. Trochę dostałem. U, tutaj ile rzeczy. Ile rzeczy. O mój Boże. Weź te. No, znowu. Dobra. Ała. Nie wiem, co się dzieje. Efre, nie, Efre, nie wiem, co się dzieje. Zostaw mnie. Co sobie myślisz? Dobra, idźmy prosto przed siebie. Dobra. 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 Leży. Dobra, wygraliśmy. Nice. Leżysz to leż. Tak ma być, słuchajcie. Tak się wygrywa właśnie tę grę. Dobra, więc tak, podsumowując, zdobyliśmy trochę tam punktów, to jest jakiś też taki master, jakiś też tam extreme do tego całego eventu. E, zdobyliśmy dwie nowe odznaki, czyli Pointers i Winner. Brakuje nam tylko jeszcze jednej, aby mieć sto procent progresu, czyli będzie to A Hard Place. Może zrobimy na odcinku kiedyś, nie mam dlatego pojęcia kiedy, mam nadzieję, że jak najszybciej, bo chciałbym mieć te sto procent dla oczywiście flexowania się. A ja jak oceniam ten event? No to jest tak naprawdę no odgrzany kotlet, jakby to powiedzieć, wiecie, no z-, wzięli po prostu z April Foolsa dwa tysiące dwudziestego piątego i teraz no mają to jako kolejny event, co jest no, powiem że wam, że troszeczkę nudne, ale podoba mi się to, że dodali ten cały progres. To mi się akurat najbardziej podoba. I podobno ten mode ma być, e, nie jako eventowy, tylko jako już na zawsze. Mimo tego, że na przykład taki event jak czyli ten party mode, czyli ranked mode inaczej, to on już jest, także ja nie rozumiem, dlaczego dodawać kolejny battle mode. Nie rozumiem tego. Więc no, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i jakiś fajny komentarz. Ja się żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!